Jako debiutanci, co dziś prezentujecie na scenie wieczorem w amfiteatrze?
Dziś zagramy sw- swój najnowszy singiel, singiel Ofiary Zatrutego Źródła. Został wybrany spośród naszych propozycji, które wysłaliśmy do jury podczas eliminacji. No i bardzo się cieszymy, że ten utwór akurat możemy zagrać, bo, bo był planowany jako nasz kolejny singiel. Tak, także fajnie się ułożyło wszystko i, i czekamy.
Jesteście zadowoleni z tego, że w tym roku debiutanci mogą śpiewać piosenki z własnego repertuaru, chociażby rok temu tak nie było?
Myślę, że to jest mega opcja i według mnie jest dużo lepszą opcją niż granie coverów. Daje większą możliwość i pokazanie przede wszystkim swojej twórczości. Ludzie tego oczekują, bo, bo nie dość, że wychodzi młody artysta, który nie jest znany, gra jeszcze utwór kogoś innego, to nie, nie daje to tak, takich możliwości nawet, yy, możliwości jakby pojawienia się w radiu z tym singlem. Także według mnie to jest bardzo dobra opcja.
Ponad trzy tysiące ludzi w amfiteatrze będzie śledzić wasz występ, a przed telewizorami miliony Polaków. Jak się czujecie?
Ja nie mogę się doczekać, myślę, że chłopaki tak samo. Mieliśmy już za sobą kilka takich występów, także myślę, że stres nas nie zażre. <laughs> Zawsze jakaś adrenalinka jest przed tym, ale nie możemy się doczekać już. Niedużo czasu, niedużo czasu zostało, ja tylko walczę z problemami głosowymi przez zapalenie krtani, i, ale myślę, że będzie dobrze. Dużo czasu.
Emocje pomagają śpiewać.
Oczywiście, tak. Jest moment, w którym się staje na scenie i wszystkie choroby znikają, ból głowy, stres, wszystko znika. Tylko no, mamy nadzieję, że, że jaki, jakiś pech za nami nie, nie pójdzie dzisiaj i za moim głosem. <laughs>
Dużo ćwiczyliście przed Opolem? Były próby do późnych godzin nocnych lub rannych?
Właściwie my ten utwór gramy już od dłuższego czasu. Koncertowaliśmy już w zeszłym roku z tym kawałkiem, także poświęciliśmy kilka konkretnych prób na to, żeby go jeszcze bardziej urozmaicić, żeby jeszcze pododawać kilka smaczków, ale, ale też nie chcieliśmy właśnie zmęczyć tego materiału, że po, zrobiliśmy kilka porządnych prób i przyjeżdżamy tutaj tak na świeżo, także jest, jest fajnie, jest fajnie.
Czego wam życzyć przed tym debiutem w Amfiteatrze Opolskim?
Przede wszystkim tego, żebym nie stracił głosu do tej godziny jedenastej i, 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 i co? I szczęścia. Myślę, że szczęścia i zdrowia, to najważniejsze.
Trzymamy kciuki i oszczędzaj głos. Dzięki.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.